Dzień dobry moi drodzy widzowie. Słuchajcie, dzisiaj taki krótki odcinek, dlatego że wiele osób prosiło, aż tak wiele osób prosiło, że aż postanowiłem nagrać filmik, by przetestować chiński falownik, ten, który ostatnio montowałem, DAXTROMN 10,2 kW. To jest same mocki, więc te powery i tak dalej, to wszystko jest to samo. Dlaczego przetestować? Pod jakim sensem go przetestować? Moi drodzy, wiele osób pisze w komentarzach, że fajnie, że on ma 10 kW, ale on 10 kW tylko daje, kiedy są podłączone panele fotowoltaiczne bądź sieć energetyczna, ale jak masz same baterie, to już ci więcej niż 4 kW tam nie puści, 3,6, że chińskie falowniki mają ograniczenia. Moi drodzy, ja zakładam tą kamerkę na głowę i troszeczkę nazbierałem swoich urządzeń, narzędzi i tak dalej, które mam zamiar po prostu bez fotowoltaiki, bez sieci, prosto z baterii podłączyć. No i zobaczymy, czy faktycznie tylko i wyłącznie do 4 kW potrafi oddać tego prądu, czy poleci sobie jakoś dalej. No dobra, zacznijmy od tego, że działa tylko i wyłącznie dzisiaj fotowoltaika wschodnia, bo chcę sobie delikatnie doładować bank, więc odpaliłem sobie tylko i wyłącznie wschodnią. Żeby nie było, zobaczcie, ona daje 1500 watów. To jest na stringu drugim. Zjedziemy na pierwszy. Zobaczcie, pierwszy 0 V, 0 amperków, nic nie podaje pierwszy, dlatego że jest pierwszy wyłączony. Pamiętajcie, to mamy dach, to mamy ścianę zachodnią, a jedzie właśnie ta wschodnia. Żeby jeszcze Wam tutaj coś pokazać, to na bateryjkach mamy status charge 6,5 amperka, 6,5 amperka. No i na baterii PowerMR 12 amperków sobie ładuje. No dobra, słuchajcie, zrzucam fotowoltaikę, choć nie powinno się tak robić niestety, ale dla dobra sprawy czasami warto. Dobra, słuchajcie, fotowoltaika zrzucona, nic nie ma. Ok? Dobra. Obciążenie domu 0, dosłowne 0, więc zacznę obciążać same bateryjki. Pierw odpalę osuszacz. No to mój osuszacz, słuchajcie, sobie pobiera, on tam 500 coś watów, 600 coś powinien pobierać. Ok, gitara. Dobra, następną rzeczą jaką mam, To mam taki, słuchajcie, mały bank energii. Wy go nigdy nie widzieliście na moim kanale, a jest 2-kilowy. Odpalę ten bank energii. Tak więc on około 1300-1400 zaraz zacznie sobie pobierać. Idziemy pooglądać sobie wyniki. Pamiętajcie, że to jest falownik jednofazowy, więc obciążam tylko jedną fazę. On bardzo powoli, on ma bardzo fajny, taką fajną opcję, że on nie robi od razu boom energetycznego, tylko on sobie powoli się rozkręca. Ok. No i tutaj też pokazuję, że leci sobie na razie 500, wrzuca 600, no i przyspiesza. Poczekamy, poczekamy. 800. Dobra. No i by się wszystko zgadzało, bo na wyświetlaczu też już 1,7, 1,8 kW jest. Dobra, niech się na spokojnie tam rozpędzi, więc mamy 2 kW. Moi drodzy, ja tutaj uzbierałem sobie opalarkę. Opalarka ma, zobaczcie, 2000 watów. Nie wiem, czy będzie widać, bo to jest tutaj, tu, tu, tu na samej górze. 2000 watów, więc 2 kW. Odkurzacz, moi drodzy, ten ma dokładnie 1000 watów, więc 3 kW. Zaraz to włączę, 3 kW. Do tego, słuchajcie, odpalę sobie jeszcze 1400 szlifierkę. To będę miał 4400. 4400. O, czajnik odpalimy od razu, bo czajnik ma 1600. No mówię, trochę nazbierałem tego. Więc tutaj już 1600, 1100, nie będę obciążał tej linii. No dobra, teraz sobie idzie na 3600. Odpalę sobie, słuchajcie, w tym momencie odkurzacz. Może już będzie mnie mniej słychać. Aha, muszę go pierw podłączyć do sieci. O, no gdzieś ty jest? Gdzieś ty masz tą wtyczkę, misiu. Tu żeś się schowała. Dobra. Do sieci, więc mówię, będzie już mnie trochę słabiej słychać. Mamy 4600. Lecimy z opalarką teraz.
Mamy już 6,5. No i 7400 coś mnie zrzuciło. 7. Ponad 7. Jakieś zabezpieczenie wskoczyło na ponad 7. A i zobaczymy. Na pewno nie jest to zabezpieczenie z baterii, bo baterie mogą bardzo dużo, do 100 amperów, łącznie prawie 400, baterie na to pozwalają. Więc jeżeli chodzi o bateryjki, dobra, zobaczymy. Wyłączymy i odpalimy jeszcze raz. To też już odpalimy. Ok. No dobra, poszło sobie na dom. Ale coś tu prąda nie mam. Zaraz zobaczymy. Może on musi chwilę sobie odpocząć. Bądź co bądź, słuchajcie, 7 sobie pociągnął. Ja nie mówię, że każdy 7, że 7 kW w każdym domu naraz wszyscy będą ciągnęli, tak? Ale wcześniej, zanim postanowiłem nakręcić ten film, to słuchajcie, te 6 kW to ja sobie ciągnąłem przez pół godziny i on nawet nie stęknął. On prawie pod 8 podskoczył, więc miał poniekąd, moim zdaniem, w tym momencie prawo coś tam wyskoczyć. Więc słuchajcie, to nie jest tak, że on ma do 4, 7, 7, 700 w pewnym momencie. Ja zaraz zobaczę, 7700 go już trochę położyło, ale myślę, że w piku spokojnie te 6 można sobie ciągnąć. Jeżeli komuś tam to w czymś pomaga, to może wiedzieć, że właśnie tak to sobie działa. Dobra, no to co? Ja sobie tutaj zaraz dojdę, jak go się tam resetuje. Pewnie się jakoś tam go resetuje. Aha, no dobra. To teraz wam powiem ciekawostkę, bo w tym momencie właśnie do tego doszedłem. To nie sam falownik wyrzucił. To moje bezpieczniki powyrzucały mnie. Kuźwa. Moje bezpieczuchy, zobaczcie, na jednym bezpieczniku pociągnąłem całą chałupę. On po prostu, kurde, nie wytrzymał. On po prostu nie wytrzymał.
No tak, no. Słuchajcie, bo to jest B16, jak ja wrzuciłem 7 kW, no to B16 no musiała, przecież on B16 do 4 kW trzyma, nie? <laughs> Więc, no słuchajcie, no to poczekajcie, nie mam jakiegoś B20. Nie mam, no B20 nie mam. No ale dobra, no to widzieliście, że 7 coś wytrzymał. 7 coś wytrzymał, więc myślę, że spokojnie on pod te 8, 9, jeżeli będziecie mieli większe bezpieczniki, spokojnie on sobie da radę, więc on nie ma takiego ograniczenia, żeby 4 kW, 3 i 6 i lipa, nie? Więc zmywarka, pralka naraz mogą sobie na tym falowniku iść prosto z baterii, bez paneli fotowoltaicznych. Tak, no po prostu mi, słuchajcie, wyskoczył bezpiecznik, a ja nawet tego nie zauważyłem. No i dobrze, że wyskoczył, no. Po to on tu kurde jest. Trochę się boję bez bezpiecznika tego podłączać, bo nie mam. Lepiej tego nie przeciążać, chociaż falownik tak może sobie dać radę. No dobra, chcieliście taki filmik testowy, no to wam puściłem, no to wiecie, co się dzieje. Nie ma ograniczeń jako tako. Nie jestem na ten moment w stanie sprawdzić, ile on pociągnie na raz. Dopiero jak zbuduję tą szafkę, to podłączę się pod kilka różnych linii. No i wtedy mogę go pocisnąć do 10 kW centralnie z baterii. Dobra, test zrobiony. Trzymajcie się ciepło. Cześć.